Cześć, witamy Was już w piątym odcinku naszego podcastu o modernizacji kodu przy użyciu generatywnej sztucznej inteligencji. Ja nazywam się Krzysztof Kąkol.
A ja jestem Michał Szymański.
Michał, ostatnio rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób GenAI może nam pomóc przy modernizacji, przy opisie kodu, przy inwestygacjach jakichś wewnątrz tego kodu, wyciąganiu zależności i tak dalej. Bardzo dużo jest tych obszarów, których możemy tutaj dotknąć, obszarów, które często robiło się kiedyś klasycznie, na przykład przy użyciu statycznej analizy kodu i tak dalej. Ale jak wobec tego poubierać to w takie, czy ułożyć z tego jakąś taką budowlę, którą dałoby się sprzedać klientowi, albo budowlę, w której my byśmy się dobrze czuli, pracując z klientem przy modernizacji?
No my żeśmy sobie wypracowali swoją metodologię i swój proces. Nie dziwota, że on się nie różni strasznie jakoś bardzo mocno od klasycznego podejścia, bo to jest jak najbardziej zdroworozsądkowe podejście, gdzie podstawą jest zrozumienie klienta. Co się dzieje, dlaczego ta modernizacja ma miejsce.
Magiczne pytanie po co?
Tak, magiczne pytanie po co, które już się wcześniej pojawiło. I podrążenie trochę tego pytania. To Five Whys to jak najbardziej ma tu zastosowanie i ma sens. Bardzo ciekawie jest w momencie, kiedy są tam zespoły też techniczne, bo tu klienci czasami wewnętrznie się kłócą między sobą, co jest motywacją do modernizacji. Chociaż czasami to właśnie obecność zespołu technicznego też może problematyczny być. Ale później lecimy już bardziej z budowaniem, ze sprawdzeniem tego, czy w danym przypadku GenAI ma zastosowanie do modernizacji i jak daleko możemy pójść z tym zastosowaniem, ile zyskać. No ale to już tu wymaga wejścia głębiej w proces sprawdzenia kodu, oceniania kodu, a później już jest to wejście takie bardzo głębokie, gdzie de facto realizujemy ten projekt.
Ale wiesz co, powiedziałeś coś takiego, że obecność zespołu technicznego może być problematyczna. Co masz na myśli?
Mam na myśli to, że jeżeli mamy zespół, który jest mocno związany z produktem i z daną technologią, to może się pojawić jakiś opór wewnętrzny tego zespołu przed modernizacją. Bo oni wiedzą, co się tam dzieje. Oni są przyzwyczajeni do tych ścieżek, które wychodzili sobie przez lata. A chociażby może się pojawić prosty problem tego, że boją się o swoją pracę za jakiś czas.
Bo zmieniamy technologię.
Bo zmieniamy technologię, której oni znają, mamy zupełnie inne podejście. Możliwe, że w tej nowej technologii będzie inne podejście. To też wymaga jakiegoś nauczenia się.
Tak.
No i tu jest opór. To jest chyba normalne.
Nauczenia się wymaga też sam proces modernizacji.
Tak, to też fakt.
Wiesz co, to jest taka oczywista konkluzja, która gdzieś tam się pojawiła w tej naszej historii modernizacji czy pracy z klientami, gdzie Ustaliliśmy, że to, co jest w zasadzie, że jednym z ważniejszych czynników powodzenia tego projektu jest taki buy-in ze strony zespołu technicznego. Oni muszą chcieć to zrobić, nie? I też mieliśmy przynajmniej raz historię, w której zespół techniczny opierał się tak bardzo, że modernizacja nie doszła do skutku. Nie? Bo nie, bo nie. A bardzo często to nie wynikało też tylko i wyłącznie ze strachu zmiany o utratę pracy, ale czasami może wynikać z tego zwyczajnie, że jest tam jakiś architekt, który ma takie podejście, że nikt z zewnątrz nie będzie mu mówił, co tam jest źle. Wiesz, to są ludzie, nie? Nie ma się co na to obrażać, to jest po prostu zwykła rzecz. Ale myślę, że właśnie dlatego rozpoczęcie rozmowy od takiego strategicznego podejścia, czyli dlaczego w ogóle chcecie migrować, a jeżeli się zdecydowaliście na taką i taką technologię docelową, to dlaczego właśnie taką? Co was skłania w ogóle do tego podejścia? I nagle się okazuje, że te czynniki biznesowe, o których już zresztą rozmawialiśmy w poprzednich odcinkach, czyli to, że nie ma już nowych ludzi, którzy mogliby to utrzymywać, że to jest wydajnościowo zupełnie nie do utrzymania na przyszłość, że klienci chcą się wycofywać i tak dalej, że wtedy ten opór technicznego zespołu może nie mieć aż tak dużego znaczenia, że można go zmitygować tymi biznesowymi czynnikami. I myślę, że to, że zaczynamy zawsze te nasze warsztaty z klientami takim właśnie, czy warsztaty, no to mówimy na to warsztaty, ale to jest taki od tygodnia do półtorej tygodnia mniej więcej, nie? Taki proces, w którym możemy albo coś dowieść klientowi, albo nie dowieść i wtedy to jest tylko półtorej tygodnia ryzyka, nie? I zaczynamy od takiego discovery workshopu, żeby właśnie poznać jego motywację, technologię, zobaczyć, co to jest w ogóle za kod, o co tam tak dokładnie chodzi, nie?
Znaczy, jeszcze jedną ciekawą rzecz, którą żeśmy zobaczyli gdzieś u klienta, bo wspominaliśmy o tym oporze zespołu. Ja to przytaczam i śmieję się z tego bardzo mocno, gdzie mieliśmy zespół od strony klienta, zespół techniczny, który był bardzo oporny, żeby cokolwiek ruszać ze sztuczną inteligencją i generować jakiś kod, jakaś tam czarna magia się dzieje i był straszny opór, żeby cokolwiek ruszyć. Widać było, że te pierwsze spotkania to były takie o. A po tym tygodniu, gdzie pokazywaliśmy rezultaty i wciągnęliśmy ich w pracę też z tym kodem, nad sprawdzeniem rezultatów, nad wprowadzeniem jakichś poprawek, usprawnień, oni chcieli wręcz już, już, dawajcie nam to robimy, a wręcz było to takiego stopnia, że ja powiedziałem: panowie, panowie, halo, halo, ale jeżeli wy już takie rzeczy chcecie, to za chwilę w ogóle nie ma potrzeby tutaj programisty. No, do pewnego stopnia zajedziemy sztuczną inteligencją, ale później już wy wchodzicie, potrzebna jest robota. Więc da się też z tych sceptyków przerzucić na wielkich entuzjastów.
Kurczę, sami kiedyś byliśmy sceptykami.
No byliśmy, no byliśmy.
Ja pamiętam, jak półtora roku temu pytany o to, czy jest możliwość modernizacji legacy kodu przy użyciu GenAI, pukałem się w głowę, ale potem się za to zabrałem. Nie?
No.
No dobra, ale zrobimy takie warsztaty wstępne, Discovery, na których porozmawiamy sobie o tych wszystkich celach, o tym, w jaki sposób modernizujemy, co w ogóle chcemy na koniec osiągnąć, jakie są nasze takie jakby czynniki tego sukcesu, znaczy co definiujemy jako sukces, nie? Potem oczywiście musimy się zanurzyć w kod.
Tak.
Nie? I ta praca jest taka dosyć trudna, bo po pierwsze musisz mieć od strony klienta kogoś, kto umie to wytłumaczyć, co obaj wiemy, nie jest wcale takie normalne, czy nie zdarza się zawsze. No i potem musisz wybrać ten fragment tego kodu, który będziesz chciał zmodernizować tylko na potrzeby takiego właśnie pokazania, że to jest możliwe. Nie? Robimy taki coś w rodzaju showcase'u, ale tak naprawdę to jest proof of value. Czyli pokazujemy, że nie tylko, że się da, ale że to przynosi jakąś wartość. Bo to, że się da, to każdy wie. Tak? Znaczy każdy podejrzewa, że się da. Ale co z tego, jak miałoby się dać, tylko w dwukrotnie dłuższym czasie niż ręcznie. Czyli my mówimy, da się, przynosi wartość, zobaczcie, jaki macie fajny kod, on może nie do końca jest idealny, ale oszczędziliście już masę czasu, nie? Na tym jednym pojedynczym przykładzie. I my wybieramy do tego takie przykłady, no nie najprostsze, nie?
Nie najprostsze. No na najprostszych przykładach zawsze się uda.
Zawsze się uda. Tak. Idealny świat sprzedawców, tak?
Ale jednocześnie też nie bierzemy tych najtrudniejszych, no bo to wiadomo, że trzeba trochę wypracować sobie takiego podejścia. I tak naprawdę my skupiamy się wtedy na eksperymentacji i sprawdzeniu, co działa, a co nie działa. I wyciąganie wniosków z tych eksperymentów powoduje, że każda kolejna iteracja, każda kolejna rzecz, którą robimy, może być lepszej jakości. Bo z każdą kolejną iteracją my poprawiamy to, co tam się dzieje. Wiadomo, trafiamy też na momenty, które są totalnie nieprzewidywalne wcześniej.
Tak.
Fragmenty kodu, które były napisane przez zupełnie kogoś innego, w zupełnie innym paradygmacie, ale no to jeżeli to się będzie powtarzało, to warto to też wziąć na tapetę i sobie wypracować jakiś model pracy z danym kodem.
Ja tu zadam ci takie pytanie, które usłyszałem od jednego z klientów. To jest pytanie prowokacyjne. Pytanie brzmi tak. Mówicie, że eksperymentujecie, a i też mówicie jednocześnie, że robicie to już od dłuższego czasu z różnymi klientami. To dlaczego eksperymentujecie? Dlaczego w ogóle nie podejdziecie tutaj z gotowym narzędziem, tu jest wasz kod, tu ten. Po co te eksperymenty?
No bo każdy kod, każdy projekt jest inny. Każdy kod ma inne podejście. Wspominaliśmy wcześniej już o customowych frameworkach, czy to w kodzie źródłowym, czy w kodzie docelowym, który ma być użyty. I nie da się zrobić Podejścia one size fits all. No nie ma takiej opcji. Co prawda są już produkty na rynku, które próbują te tematy ugryźć, ale no jest taki jakiś taki opór, żeby pokazać rezultaty ostateczne tego, co się wygeneruje.
A ich dema są na bardzo prostych codebasach.
A ich dema są na bardzo, tak, na małych zestawach linii kodu, na małej ilości klas, które są brane pod uwagę, czy plików. I wtedy wiadomo, że to pójdzie. A na dużych zestawach, na rzeczach powiązanych ze sobą, no już zaczynają się schody robić.
To prawda.
I wtedy musisz mieć bardzo customowe podejście, bardzo sprofilowane do tego, co się dzieje. No i dlatego powiedziałbym, że eksperymentujemy, żeby zrozumieć, co się dzieje. Tu można sobie zastosować jakieś podejścia, bo my wyciągamy de facto wnioski z poprzednich jakichś iteracji z klientami, no ale one nie będą koniecznie pasowały do twojego projektu. A nie chcesz tego samego, co wcześniej działało, no bo twój produkt jest inny, twój kod jest inny.
Oczywiście. Znaczy w przypadku, w którym masz do czynienia ze stored procedurą, która de facto jest pewną zamkniętą proceduralną całością, podejście będzie zupełnie inne niż w przypadku, gdy masz bardzo złożony kod obiektowy z mnóstwem wzorców, gdzie żeby wyłuskać jeden flow w takiej aplikacji, musisz wyciągnąć z kodu 78 klas, bo one są wszystkie ze sobą powiązane, no to to podejście będzie zgoła inne, tak? Jeżeli masz do czynienia z kodem kobolowym, który kiedyś moją mamę poprosiłem, wspominałem o tym, że moja mama programowała kiedyś w Cobolu. Jak zacząłem jej opisywać, że w Cobolu przy zapisie do bazy danych musisz uwzględnić to, że ten zapis jest dostosowany do napędów taśmowych, w związku z czym musisz po każdej danej explicite napisać, jaki ma być padding, żeby głowica mogła zrobić ileś tam obrotów, to dla mnie to jest kosmos, ale wyciąganie takich rzeczy właśnie, czy migracje i podejście takich rzeczy będzie zupełnie inne niż w przypadku migracji starego frontendu napisanego w jQuery i migracji go do na przykład Reacta, tak? To będzie zupełnie coś innego.
Czy to jest też warto zaznaczyć, że czasami na te nasze warsztaty, na ten proces sprawdzenia bierzemy specjalistów z danej domeny technologicznej, żeby oni pomogli i usprawnili ten proces, żeby nie mieć ludzi, którzy nie znają technologii, czy to źródłowej, czy docelowej, tylko żeby się wesprzeć tym, co już można wyciągnąć z czyjejś głowy.
Tak.
I tak naprawdę to jest też ciekawe, że ci ludzie zaczynają się fascynować tym, że można GenAI tak dużo zrobić. Ale to też przynosi mi na myśl jeszcze jedną rzecz, że bardzo ważne jest, żeby ta ciągłość naszych eksperymentów przerodziła się też ciągłość w projekcie, który później realizujemy. I żeby ludzie, którzy dostają ten projekt do zrobienia, wiedzieli, co mają robić tym GenAI-em, a nie żebyśmy dali komuś, a tu jest taki silver bullet, on zadziałał na tych dwóch klasach, a teraz wy ciągnijcie to dalej i nie wiadomo, co się tam wydarzy.
Nie no, wspominałeś o tym, że to jest taki proces, w którym przy każdym kroku się poprawiamy. To jest proces iteracyjny, uczymy się. Być może czasami będziemy musieli gdzieś zboczyć, żeby uzyskać lepsze rezultaty, ale wiesz, na koniec dnia jest tak, że celem tego projektu jest modernizacja, a nie, bo ja czasami takie coś widzę, że ludzie tracą ze wzroku czy z perspektywy to, że celem tego projektu jest modernizacja i myślą, że celem tego projektu jest zastosowanie GenAI. Nie? GenAI jest tylko naszym pomocnikiem, tak?
Tak.
Trzymajmy go tam, gdzie pomocników jest miejsce, tak? A nie traktujmy go jako celu biznesowego. Dobra, Michał, w następnym odcinku porozmawiamy sobie o narzędziach. Twoich ulubionych i moich ulubionych i się chyba trochę posprzeczamy. Nie, żartuję.
Posprzeczamy się, bo mamy różne podejścia.
Mamy różne podejścia.
Bo tę modernizację można robić na różnoraki sposób. Chociaż mam wrażenie, że widzimy też dobre strony obu podejść.
Oczywiście, że tak. Wszystko musi być po prostu rozsądne. Do zobaczenia w następnym odcinku zatem.
Tak. Dzięki.